Ford Kuga to już w przypadku moich testów i filmów taki stary znajomy, że właściwie o czym by tu jeszcze powiedzieć. A okazuje się, że można, bo na koniec Ford wprowadził wreszcie tę wersję, na którą czekałem. To już chyba prawie rok. Przed Wami po prostu hybryda. Pełna hybryda. Full Hybrid Electric Vehicle. FHEV. Niestety nie w topowej wersji, bo tylko z przednim napędem, ale o tym za chwilę zza kierownicy. Na razie cieszmy się razem, że wreszcie jest. I dzień dobry już zza kierownicy ostatniej chyba wersji Forda Kuga. Ostatniej w sensie, że następnych już raczej nie będzie, chyba że wprowadzą w pełni elektryczną, ale na to się nie zanosi. Na razie po prostu hybryda. Generalnie mamy do czynienia z samochodem technicznie bardzo zbliżonym do tego auta, które jako pierwsze się pojawiło pod marką Ford Kuga w tym nadwoziu, czyli 2,5-litrowy, czterocylindrowy silnik benzynowy pracujący w cyklu Atkinsona. Odprężony, bardzo spokojny, bardzo oszczędny i czysty. Połączony z dwoma silnikami elektrycznymi. Jednym silnikiem trakcyjnym, czyli napędzającym, on zawsze rusza, a potem wspiera bądź pracuje tak jak teraz sam, bądź wraz z silnikiem spalinowym, bądź, uwaga, jako generator napędzany przez silnik spalinowy po to, żeby doładowywać akumulator trakcyjny. I drugi silnik elektryczny, dużo mniejszy, ale dużo szybszy, dużo bardziej wymagający w sensie sterowania elektronicznego. Ten drugi silnik elektryczny zajmuje się zmienianiem przełożenia w tak zwanej ECVT, czyli elektronicznej przekładni bezstopniowej, która w dokładnie takiej samej konstrukcji jak w przypadku Toyoty, ale oczywiście nie tej samej, Oznacza przekładnię planetarną, w której koło słoneczne jest właśnie bezpośrednio na tym drugim, mniejszym silniku elektrycznym. W zależności od tego, czy on się kręci w stronę jedną lub w drugą, zmienia przełożenie i również może uruchamiać silnik spalinowy. Ale w przeciwieństwie do tego pierwszego Forda Kuga hybrydowego, to nie jest plug-in. Tu nie ma 300 kg akumulatorów pod bagażnikiem i tylną kanapą, które wymagają doładowywania, które udają auto elektryczne i które potwornie podrażają samochód. W tym przypadku o ponad 40 tysięcy złotych, bo ta zwykła hybryda, mająca moc 190 koni, czyli o 30 koni słabsza od tamtej, zaczyna się od 130 tysięcy złotych. I jest to bardzo rozsądna cena za samochód, który, jak widzicie, przy mojej nodze, a to już są wyniki po wszystkich próbach dynamicznych, zadowala się w cyklu mieszanym Warszawa, podwarszawskie miejscowości, obwodnica i autostrada. Średnio 6,5 litra, to tak teraz, bo już widziałem wyniki również poniżej 6. Co istotne, jest to samochód, który można sobie kosztem 8 tysięcy złotych zmienić w auto czteronapędowe, przy czym wówczas sam zespół napędowy się nie zmienia, natomiast tylna oś dostaje normalny napęd poprzez Haldexa doczepionego do przedniej osi. Czyli nie jest to czteronapęd formalny, funkcjonalny, na zasadzie, że na tylnej osi dokładamy drugi silnik elektryczny, tak jak to jest na przykład w bardzo podobnej parametrowo i pod względem budowy konstrukcyjnie Toyocie RAV4, zresztą tej samej wielkości samochodzie. Tylko jest to normalny, klasyczny napęd 4x4. To są podstawowe cechy tego samochodu. Istotne w codziennej jeździe, te, które mnie zachwyciły w tym aucie, to jest po pierwsze perfekcja aerodynamiczna, aż do 160 km na godzinę. Tak rozpędziłem to auto. Szumów opływowych nie ma. Patrzcie mi na usta. Nie ma szumów opływowych. Mimo że jestem na potężnych zimowych oponach, szumy toczenia są też tylko w tle.
Strasznie mi się to podoba, podobnie jak strasznie mi się podoba praca adaptacyjnego, półaktywnego tempomatu, który sam się na życzenie kierowcy dostosowuje do ograniczeń prędkości. Sam je zmienia, zaraz ze 100 robi się 120, jak tylko, mam nadzieję. Bo nie, prawidłowo, naprawdę jestem zachwycony działaniem tego tempomatu, który do tej pory, a to już jest trzeci dzień testu, nie zrobił więcej niż dwa błędy, a i to naprawdę niewielkie, nieznaczne. W każdym razie jazda tym samochodem jest o tyle przyjemna, że mimo że mamy tutaj na pokładzie, tak samo jak w przypadku hybrydowych Toyot, teoretycznie wyjący silnik przez bezstopniową przekładnię, to tutaj to wycie, jak zobaczycie zaraz na filmie z prób dynamicznych, jest strasznie przytłumione, ponieważ auto nie tylko ma piękne wyciszenie aerodynamiczne, dopracowanie aerodynamiczne, to jeszcze w dodatku ma wyciszoną komorę silnika i przegrodę czołową. To jest zupełnie inna rozmowa, słowo daję. Tak można jeździć. Tym bardziej, że no 6,5 litra średnio przy 190-konnym aucie tej wielkości to jest dokładnie ten sam poziom, co hybryd Toyoty, konkretnie RAV4, bo to jest bezpośredni rywal. Tyle, że w przeciwieństwie do RAV4 mamy tutaj to piękne wyciszenie, o którym mówiłem, które w RAV4 na przykład od 110 km na godzinę w górę praktycznie już nie istnieje. Niestety nie zdołałem i już nie zdołam, bo zbyt krótko mam ten samochód, zrobić testu zużycia paliwa autostradowego. Jak auto już się pojawi w parku prasowym, to oczywiście zrobię dokrętkę, żeby to sprawdzić. No bo jak wiecie, w przypadku Toyoty RAV4 o bardzo podobnych parametrach i tej samej budowie, zużycie paliwa na autostradzie wyniosło 9,6, 9,8, co ewidentnie ma związek z paskudnie niedopracowaną opływowością Toyoty. A Ford ostatnio robi swoje samochody po prostu w tunelu aerodynamicznym i jest naprawdę mistrzem świata.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że w parku prasowym będzie auto z napędem na 4 koła. Zdecydowanie o to poprosiłem. Nie wiem, czy zdążyli zamówić, zdołali zamówić, czy mają w planach zamówienie. W każdym razie przednionapędowe są zamówione, powinny być w ciągu miesiąca, dwóch. Wówczas oczywiście pojadę w trasę i opowiem. W przypadku PHEV-a, czyli pluginu z tym samym silnikiem, gdzie dopędzanie elektryczne było dużo wyraźniejsze i gdzie owszem pokonałem długą trasę, ale bez autostrad, średnie spalanie z trasy miałem wielkości 5,6, 5,7 litra. Teraz pojadę zdecydowanie na autostradę, bo chcę opowiedzieć o samochodzie przecież rodzinnym na rodzinne wyprawy. Okej, Kuga ma nieco mniejszy bagażnik od Toyoty, nie jest aż tak ustawna, ale za to w kabinie jest bodaj czy nie trochę więcej miejsca, bo Ford trochę inaczej zarządza przestrzenią. Nieco inaczej, zdecydowanie słabiej od Toyoty zarządza również materiałami otaczającymi kierowcę i pasażerów. Toyota zdecydowanie poszła dalej, ale za to tutaj mamy absolutnie doskonałe prowadzenie z kapitalnym balansem pomiędzy wysokim komfortem jazdy a sportowymi własnościami, możliwościami pokonywania zakrętów. Ja szczególnie podkreślam kwestię komfortu, bo do tej pory, jak jeździłem Kugami, które były w wersji tak jak ta, ST-Line, to narzekałem na zbyt twarde zawieszenie. Tym razem jestem na zimowych oponach, a przez to, że jestem na zimowych oponach w samochodzie z niemieckiego parku prasowego, to mam również mniejsze koła i dużo większy profil opony, czyli komfort jest podniesiony. I tak naprawdę to jest optimum, to jest to, co każdemu z potencjalnych nabywców Forda Kuga bym podpowiadał. Nie dajcie sobie wmusić większych kół niż osiemnastki, tak jak jest tutaj, bo obniżycie niepotrzebnie komfort, natomiast zachowanie na zakrętach i tak będzie tak samo dobre przy osiemnastkach. Ten wysoki profil, 50 czy 55, zależy od szerokości opony, jest optymalny. Auto nawet na usportowionym zawieszeniu wersji ST-Line jeździ fantastycznie. To jest czysta przyjemność, taka właśnie fordowska.
Czyli i komfortowo, i sportowo. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Powiedziałem Wam ostatnio w filmie porównującym dwie 150-konne wersje Kugi, że 150-konna benzyna, trzycylindrowy, 1,5-litrowy silnik z manualną skrzynią jest według mnie, jeśli nie najlepszą, to jedną z najlepszych propozycji na rodzinne auto za 100 tysięcy złotych, bo mniej więcej tyle kosztuje ten samochód. Ten kosztuje 130 tysięcy, jest więc znacząco droższy o 30%, ale to jest absolutnie optymalna wersja napędowa. Pewnie wolałbym tę czteronapędową ze względów oczywistych, bezpieczeństwo i tak dalej, ale z całą pewnością będzie to już samochód zużywający sporo więcej paliwa, bo będziemy mówili pewnie o pół litra do litra więcej i będzie miał gorsze osiągi. Nie żeby ten miał jakieś wspaniałe osiągi, niemniej kiedy będziecie oglądali próby dynamiczne za moment, to zwróćcie uwagę na szybkość, z jaką się rozpędza to auto do 50-60 km na godzinę. Zawsze zwracam na to uwagę przy autach z elektrycznym napędem, z napędem hybrydowym, z napędem szczególnie ze skrzynią CVT. Bo ona ma tę największą zaletę, że błyskawicznie pozwala bez śladu jakiegokolwiek opóźnienia wyskoczyć spod świateł, czyli również uciec ze skrzyżowania, włączyć się do ruchu w mieście. 0, 100, tryb normal, tryb sport. Pewnie to nie jest demon dynamiki, to nie jest auto, które zaszokuje wszystkich innych na drodze swoimi możliwościami, swoimi przyspieszeniami, ale To nie jest wyścigówka, to raz. Już mówiłem na ten temat, że skończyły się czasy, kiedy topową wersją był silnik pięciocylindrowy turbo. Jak on miał 220 koni, to to były prawdziwe konie. Ale on sobie pozwalał 17 litrów na setkę. A tu mamy, o, już 6,3 się zrobiło, jak przed kamerami jeżdżę cały czas na tempomacie. I to jest ta mała różnica. Tym bardziej, że te wszystkie niegdyś takie szybkie wersje, no ile razy wykorzystywaliśmy te możliwości? W rodzinnym SUV-ie? W rodzinnym SUV-ie marki Kuga najsensowniejszą zawsze wersją był 150-konny diesel, który w przypadku tej generacji Kugi już mnie tak nie chwyta za serce ze względu na jego zelektronizowane kastrowanie pod kątem obowiązujących norm. Jeżeli ktoś chce dłuższy wykład na ten temat, to zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu o Kudze, o Kugach dokładnie, porównanie dwóch 150-konnych. Tu, mając 190 koni, które z całą pewnością nie odpowiadają 190 koniom ani w dobrym dieslu, ani w dobrej benzynie, turbo szczególnie, jednocześnie jadę samochodem, który prawie w ogóle nie zużywa paliwa, jest fantastycznym autem w podróż ze względu na wyciszenie i komfort zawieszenia. Uwaga, jadę po ulicy Szyszkowej. Tadam! I w dodatku ma seryjnie automat. Tak to trzeba traktować w końcu. I jest de facto autem pancernym technicznie, pancernym w sensie odporności na rzeczywistość, na zużycie. No bo tutaj prawie nie ma części ruchomych w napędzie, a silnik spalinowy jest bez żadnego doładowania, bez żadnych wynalazków elektronicznych, maksymalnie odprężony. No i powtórzę, 130 tysięcy złotych kosztuje bazowo Kuga z pełną hybrydą, bez doładowywania z gniazdka. Oczywiście ta, którą jadę, kosztuje z całą pewnością dużo, dużo więcej, no bo to jest ST-Line i ma na wyposażeniu prawie wszystko. Ale nikt nie musi mieć wyświetlacza przeziernego, nikt nie musi mieć Audio Bang Olufsen.
Tym bardziej, że to już jest trochę przeginanie pały. Tak samo jak elektryczne ustawianie foteli. A jak kupujemy za te 130 tysięcy złotych, to już mamy wszystko to, co powinno być na pokładzie, w sensie wyposażenie ochronne i wsparcia. W tym również komfortowe, takie jak automatyczna klimatyzacja. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach, kiedy normalne, konwencjonalne samochody klasy średniej, mówię o limuzynach, praktycznie przestają istnieć, przestają mieć rację bytu, prawie wszyscy się przenoszą na suwy, to może się okazać, że to będzie najpopularniejszy samochód menedżerski flotowy. Bo 130 tysięcy złotych minus flotowe rabaty to jest dokładnie ten poziom cenowy, który jest wymagany dla menedżerów średniego szczebla w Polsce. A auto z całą pewnością jest wystarczająco i reprezentacyjne, i komfortowe. No i rodzinne. Tak. Czekałem długo, czekaliśmy wszyscy długo, ale naprawdę warto było. Dziękuję, do widzenia.